Ostatnimi czasy pojawiła się dość interesująca plotka, zgodnie z którą znana piosenkarka Lady Gaga powiedziała mediom, że książę Karol nie jest człowiekiem, lecz hybrydą człowieka i jaszczurki, potrafiącą zmieniać swój kształt. Według tej domniemanej informacji książę miał się przeobrazić na oczach Lady Gagi, ostrzegając ją tym samym, by dostosowała się do reguł panujących na spotkaniu. Po przejściu transformacji książę Karol miał mieć prawie 2,5 metra wzrostu, żółte i migoczące oczy oraz łuskowatą skórę w kolorze iguany. Książę Walii miał zmieniać swój kształt jeszcze 2 lub 3 razy po tym, jak przedstawił się piosenkarce, co spowodowało, że ta przestraszona zaczęła go unikać. Gwiazda pop miała twierdzić, że widziała jego przeobrażenie także podczas swojego występu, kiedy to książę znajdował się na widowni. Jej zdaniem mogła dostrzec jego błyszczące w świetle jaszczurze zęby nawet po drugiej stronie pokoju. Zmiana kształtu przez księcia Walii miała być jednocześnie oznaką siły oraz ostrzeżeniem, aby nie zadzierać z potężnymi reptilianami, wśród których Karol jest podobno jeden z wyższych kapłanów. Nie bez powodu cały czas korzystam z trybu przepuszczającego. Nie potrzeba wiele wysiłku, by dostrzec, że cała ta informacja pochodzi z portalu yournewswire.com. Jest to strona charakteryzująca się wieloma clickbaitowymi tytułami oraz wręcz zmyślonymi informacjami. Ten konkretny blamaż posiłkował się teoriami o rasie reptilian głoszonymi przez brytyjskiego ufologa Davida Icke'a. Jednak większość takich fałszywych informacji opiera się na tym samym modelu NWO, jaki omawiany jest w większości publikacji na ten temat. Nie jest to pierwszy raz, gdy tego typu zdarzenie ma miejsce i zdecydowanie nie będzie ono ostatnim.